Siemaneczko wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku z bunkra złomiarza u Jacka Recyklera. I powiem wam tak, no wiecie, w zasadzie skoro melduję się z tej yy, <laughs> jaskini, bun-, jaskini złomiarza, bunkra złomiarza, to są fanty złomowe. No i to takie, <laughs> jak tygryski lubią najbardziej, czyli są fanty, które wpadają do kolekcji. Yy, od razu, od razu przejdźmy sobie do tegoż otóż podsumowania. Yy, podsumowania. Yy, zobaczcie, co mam. Co dostałem? Dostałem, <laughs> naprawdę dostałem yy, za darmo. Za darmo, czyli scena najlepszych scen możliwych, jaka istnieje, najbardziej uczciwa <laughs> na świecie. Lampy. Lampy i być może, być może yy, nawet one zawisną tutaj. Jakieś światełko wtedy będzie. Yy, tylko teraz trzeba zdobyć kabel i inne takie tam rzeczy. Yy, spokojnie. Najpierw sobie sprawdzę, czy działają. Teoretycznie działały do końca, do <laughs> momentu, kiedy nie były zdemontowane. Nie wiem, kto je demontował, w zasadzie mniej więcej wiem, ale nie wiem, jak zostały zdemontowane, czy dalej nadają się do podłączenia. Długie, <laughs> długie, bardzo długie. Do tego, do tych lamp dokupiłem sobie jeszcze jedną rzecz od osoby, od której <laughs> dostałem te lampy. Miał bardzo fajny gadżet, który zobaczycie oczywiście na końcu bądź w środku odcinka. No ale to jest fant, który trafia do mojej kolekcji. Ikonka może wam coś już podpowiadać. Także, no co, przejdziemy do podsumowania. Aha, podsumowanie, w podsumowaniu będą fanty, które dostałem też od kolegi, z którym się wymieniłem styki za miedź. To był, jak się nie mylę, wczorajszy odcinek. Ja powiem wam tak, no czekacie na złom, to poczekajcie jeszcze chwilę. Ja powiem wam tak w tajemnicy, no nie wytrzymałem, nie byłbym sobą. Część styków, w zasadzie wszystkie styki, wszystkie styki oczyściłem, przerobiłem, przygotowałem do odpalenia, do odpalenia, ale z tego też wam zrobię, mm, może nie wszystkim, <laughs> bo nie każdy to lubi, yy, bo część z was prosiła mnie, abym pokazał, jak odpalać styki. Jest już u mnie taki film na kanale, gdzie odpalam styki wszelakie różne, ale wiadomo, przybywają nowi widzowie, yy, nie każdy cofa się do starych filmów, więc krótki, będzie krótki film, <laughs> albo długi. Są tutaj te styki na miedzi, yy, da się je odpalić. Yy, może nie będę obiecywał, że da się, bo bywają takie, których się nie da, ale to, to wypatrujcie odcinka, a teraz przejdziemy sobie do szybkiego podsumowania. Widzę, że już rzuciło wam się w oczy, także na statyw i jedziemy z tematem. I tak jak mówię, część fantów yy, dostałem od kolegi, część fantów yy, ze złomowiska, coś tam sobie dokupiłem, ale to wszystko, to wszystko miało trafić na złomowisko, na śmietnik, do huty, do wyrzucenia, yy, ale trafiło.
<laughs> Trafiło, myślę, że w bardzo odpowiednie miejsce. Także y, to, co widzicie na pierwszym planie, y, no telefon, telefon czasy P R L. Y, myślę, że większość z Was powinna go pamiętać, bo raczej mnie oglądają starsi widzowie, może nie starsi, <laughs> bardziej dojrzali, <laughs> bardziej dojrzali, nie ubliżając, nie ujmując nikomu. Jeżeli oglądam jak ktoś młody, yy, mający tam powiedzmy naście lat, yy, teoretycznie nie ma prawa pamiętać takiego telefonu, że takie telefony były wszędzie w domach, yy, stacjonarne <laughs> telefony w zasadzie to już yy, praktycznie, że przeżytek, chociaż jeszcze tam wiem, że ludzie mają komórki, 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 <laughs> komórki, technologia, <laughs> technologia. Yy, pamiętacie, jak to było wybrać <laughs> numer telefonu, tam był chyba dziewięciocyfrowy, nie, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem, siedem cyfr, <laughs> siedem cyfr było, pomyliłeś się przy ostatniej i wszystko od nowa, odłóż słuchawkę, wciśnij guzik, jedziesz z tematem. Fajny gadżet, naprawdę taki na półkę gdzieś do, do, do <laughs> nie wiem, do scenerii jakiejś tam serialu złomowego. Yy, Na pchli targ, na pchli targ z mojej strony, <laughs> on pójdzie na pchli targ, yy, zaplątałeś się. Yy, także to pierwszy gadżet, to było od kolegi, no to było od kolegi. Yy, zobaczcie, taką latarkę, podwójną latarkę, znaczy podwójną, no to, to ewidentnie, ewidentnie ktoś to przerabiał na coś, <laughs> nie wiem, tam przechodzi drucik, yy, co to miało być, co to miało być, nie wiem, czy to przypadkiem, co to za, za konstrukcja, co to za konstrukcja yy, ponitowana, nie wiem, co to miało <laughs> na celu, no ale że, ja, że Jacek ma bzika też na punkcie latarek, to latarka trafia do kolekcji latarek, nic nie kłamie, <laughs> kilka ich mam i takie z czasów wojny i różne, przeróżne, kto mnie ogląda, ten wie. Także tu mamy już dwa gadżety, dwa gadżety zaliczone i takie bardzo <laughs> fajne i ciekawe. Yy, siekiera, siekiera, yy, to mi kiedyś gdzieś takie dostałem, gdzieś tam ze Śląska ktoś mi mówi, że to są siekiery górnicze. Nie wiem, nie mam pojęcia. Yy, wygląda na kutą siekierę, tam jest jakieś, widać, że przekucie, pęknięcie, czy jak to się tam, <laughs> jak to się tam zwie. Nie wiem, ale jest całkiem fajna. Całkiem fajna, całkiem spoko. Yy, sorry za ciemność, ale już niedługo, niedługo tu nastanie jan, ja, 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 jasność. Muszę was trochę przestawić, bo mnie tutaj miejsca zaczyna brakować. Yy, następne, co widzicie, <laughs> no to wiertarka, wiertarka ręczna, ale bez, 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 yy, bez rączek. Na części, <laughs> na części jest też kolejny, yy, kolejny Dreyfus. Nie kłamię, yy, tam w skrzyneczce. Tam? No. Ostat-, z ostatniego złomowca, yy, to jest te, te teraźniejsze, także, <laughs> także jest kolejny Dreyfus. Yy, kiedyś sobie obiecałem, że już ich nie będę brał, bo to jest, yy, sprzedając, ja mam tam, dostawiłem sobie chyba dwa czy trzy, ale sprzedając, yy, sprzedając takiego Dreyfusa, yy, Krzycząc dwadzieścia złotych za niego na pchlim targu bardzo ciężko sprzedać. Kupując go trzeba zapłacić za niego w okolicach piętnastu do osiemnastu złotych, dwunastu, no w zależności od rozmiaru, bo one <laughs> mają rozmiary <laughs> jak prawie wszystko. Yy, skórka za wyprawkę, naprawdę. Uwierzcie mi, no ale szkoda, szkoda, aby takie coś trafiło do huty, no bo ja jestem tego zdania, że to co kiedyś zniknie, no to lepiej, żeby zostało. <laughs> Lepiej, żeby zostało, chociaż może nic nadzwyczajnego, ale jest to też kawałek historii. Siekiera, trochę kluczy, także coś tam, coś tam, coś tam jest. Nożyce do, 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 do drobiu na pchli targ. To mówię, większość rzeczy dostałem tutaj od kolegi, tam już też coś było, co ja przyniosłem. Nieważne, mniejsza z tym, ważne, że to uratowane od huty. Nożyce do blachy, do drutu blachy, blachy. Tu takie cążki, yy, szczypki, <laughs> kolejne nożyce, jakiś tutaj też nóż za podział, yy, trochę kluczy, trochę kluczy, no te wyglądają, te wyglądają na trochę starsze yy, obcęgi, aczkolwiek no obcęgi to są obcęgi, warto doczyścić, poszukać sygnatury, trafiają się naprawdę z fajnymi sygnaturami, jakieś takie starsze. <laughs> No i to jest bardziej ciekawe niż te R S M, czy jak one się tam P R L-owskie. No ale to narzędzia dalej są narzędziami. Te też wyglądają na ciut starsze, chociaż ja mogę być w błędzie, naprawdę to trzeba podoczyszczać, posprawdzać. <laughs> Na te zwykłe, jak są zwykłe, to ja tam je wypuszczam w kompletach, to, to naprawdę ze skromnym, ze skromnym jakimś tam zyskiem, zarobkiem dla siebie, aby było na kolejne zakupy. Wiecie o co chodzi. <laughs> Nie będę tutaj klepał jakichś głupot. Do cięcia kabelków też się nada taki klucz wielofunkcyjny, a w zasadzie czterofunkcyjny. <laughs> Cztery śrubki da się odkręcić. O dodatkowym, dodatkowym <laughs> rzecz, dodatkową rzeczą, którą jest, można się pobawić. Dobra, bo głupiejesz, <laughs> głupiejesz. O, i coś, coś dla siebie do domciu. Ja zbieram emalię. Jak już pewnie wiecie, no troszkę jest pokiereszowana, ale yy, nie szkodzi. Co to jest Zbiczno? Zbiczno, jakaś wieś gdzieś. <laughs> Pozdrowionka dla wszystkich z Zbiczna, jeżeli ktoś mnie ogląda. Yy, także yy, no, raz jeszcze pozdrowionka. Zobaczcie, yy, taka malutka, taka malutka latareczka, też przerobiona na coś, do czegoś. Nie wiem, <laughs> co, co autor miał na myśli. Co to jest? Cwel. Cyfyly, cwel. <laughs> Nie cwel, cyfl, F L. Yy, też coś przerabiał pewnie na jakiś akumulator albo na coś. Yy, też do kolekcji, co tam kabel się utnie. <laughs> Na miedź się sprzeda, yy, latareczka zostaje. Yy, co tu jeszcze jest? Podkowa. Podkowa to podkowa, wiecie o co chodzi. Ja te podkowy, ja te podkowy też zawsze zabieram. Yy, zawsze się jakoś rozchodzą. Yy, Zobaczcie, jaki topór. <laughs> Nie, topór tasek. Nie wiem, mi to wygląda na mocną samoróbkę. Chociaż rączka była dorobiona, tylko że pękła. Czyli, czyli coś tam, coś tam, ktoś tym coś tam działał. <laughs> Ja to wykorzystam, żeby nie niszczyć toporków czy innych tam tasaków, docięcie transformatorków. Podszlifujemy, nada się idealnie, nie będzie szkoda. Tam za niego zapłaciłem chyba trzy złote. <laughs> Będzie, będzie miedź odzyskiwana, także, także super, super. No i wpadł kolejny malutki klucz francuski, nastawny, czy jak go tam zwał. Tutaj warto zerknąć, tutaj warto zerknąć, czy nie będzie sygnatury. Na tym widzę, że nie będzie. Ja powiem wam tak, tutaj mam, tutaj mam gdzieś w skrzynce ten, co znalazłem ostatnio. Nie sprawdzałem, nie sprawdzałem, Tomku, <laughs> nie sprawdzałem, czy mam takiego jeszcze. Na tym, na tym są sygnatury, ale tu jeszcze jest ciemno, bo jeszcze jest rano. Tutaj są sygnatury i warto właśnie to sprawdzić, ale tutaj czy nie będzie jakiś wojskowy czasu wojny, <laughs> czy jaki tam starszy, bo były i P R L-owskie i były przedPRL-owskie. Mi chodzi o rozmiary, to chodzi właśnie o to, bo były naprawdę od wielkich do takich, no do takich naprawdę maciupeńkich. <laughs> Także no to taki mój mały bzik. Co by tu teraz? To. To? Dobra, to na potem, ale teraz muszę was ściągnąć ze statywu, bo będę miał ciężko to wziąć w jedną dłoń. Yy, to dostałem właśnie od kolegi. To dostałem od kolegi. Taki jakiś projektor, nie wiem co to jest. Nyry, Nyr dwa, ale zdjęłano w C C C P, czyli C, cepa, cepem poganiał. Radzieckie, radzieckie ustrojstwo, O M O, O M O, <laughs> ZOMO, czy jakie tam inne. Yy, tutaj co tu jest? Zobaczcie. Yy, to jakiś jest projektor, rzutnik. No ruskiego się uczyłem, ale nie pamiętam. Mi się wydaje, że tutaj brak, brak mu okulara, ale to się otwiera, to się otwiera. To się otwiera, tylko jak to się otwiera? Jak to się otwiera? Wiem, że się otwierało. Dobra, ja to otworzę. <laughs> Spauzuję na chwileczkę. No i po otwarciu prezentuje się coś takiego. <laughs> Tu widzę, że spadł jeden pasek. To też tam zaglądaliśmy z kolegą. Yy, jak to miało działać? Co to miało być? Nie wiem. <laughs> Jest ogromne trafo, ale ja tego nie zniszczę. Absolutnie. Raczej sobie też nie zostawię. Raczej pójdzie na pritarg. Nie będę nic z tego odzyskiwał, żadnego aluminium, bo to jest wszystko z aluminium. Tam jakieś jest, są jakieś układziki, jakieś dziwne. Yy, nie ruszam, nie dotykam, nie psuję. Składa się, jedna strona się cyk, składa, <laughs> druga strona się, o Jezus, druga strona też się składa i mamy taką walizeczkę.
Na półeczkę, nie wiem, jak ktoś zbiera, ja zbieram rzutniki, ale to bardziej nasze takie polskie, a nie Jacki i inne te placki. No i teraz może najpierw pokażę wam to, co jeszcze... Jaka porażka. <laughs> To, co przywiózł mi kolega. To, co przywiózł mi kolega, to to Rusek, nie? <laughs> Radziecki, ale chyba z czterdziestego roku, mogę być w błędzie. Mogę się naprawdę mylić, bo ja taki trochę mało obeznany, ale to był chyba ten trzynitowy. Nie wiem, nie znam się. <laughs> Na łeb mi, na mój łeb trochę za duży. Nie wiem, czy dostał w dekiel, czy nie dostał w dekiel. <laughs> Mniejsza z tym, ale jest to kawałek historii, kawałek historii. Bardzo lubię takie rzeczy. Trafi to do, oczywiście do mojej prywatnej tutaj kolekcji hełmów, kasków i, i innych takich. To było u mnie na złomowisku. Ja musiałem to przegapić, <laughs> bo kolega to wyhaczył. Nie wiem, po złomie chodzę codziennie. Widzicie, musiało umknąć mojej uwadze. No, ale fajnie, że trafiło do mnie. Dziękuję bardzo. <laughs> Raz jeszcze. I to, co dokupiłem sobie do tych wspomnianych lamp, czyli tam, badadam, bam, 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 <laughs> bagnecik. Może w stanie bardzo słabym, może w stanie bardzo słabym, nieważne, ale kolejny bagnecik, to to będzie Niemiec, nie? Kolejny bagnecik trafia do mojej kolekcji. <laughs> Kto nie widział, kto nie widział mojej kolekcji, to oczywiście już pokazuję. <laughs> Śpieszę, śpieszę z pokazem. Nocnik, nocnik jeden, nocnik drugi, tam jest, tam jest nocnik trzeci, jakieś bagneciki, tutaj tak bardziej, bardziej militarka. Ja wiem, że widzieliście, <laughs> ale popatrzcie jeszcze raz. Jeden kawałek bagneciku, drugi kawałek bagneciku. Tego będzie trzeba troszkę maznąć czymś, żeby nie, nie rdzewiał dalej, chociaż krzywda mu się wielka nie stanie. I to tyle, i to tyle na tą chwilę. Także <laughs> jest, są fajne fanty, które cieszą. Nie przedłużam. Spójrzcie raz jeszcze. Trzymaj ta się. Na razie. <laughs> Hejo.